Cześć, z tej strony fomeber. Witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej serii z Minecrafta. To znaczy nowej serii. No, seria jest na serwerze. Jeszcze nie wiem, jak to zrobię właśnie odnośnie z tym serwerem, ale myślę, że stworzę nową playlistę. Jest to seria z Igrzysk Śmierci i znajduje się na serwerze vcrafta. Za chwilkę wam pokażę załogę całą, która tutaj stacjonuje i pilnuje serwera. Jest oto załoga, cała administracja, macie niki, kto jest administratorem i tak dalej. I tu macie krótki regulamin i od razu mówię też, czemu to pokazuję. Ja zazwyczaj właśnie mam taką zasadę, że pokazuję wszystko właśnie, kto na danym serwerze tutaj pilnuje go jakby, kto go stworzył i jaki jest regulamin, bo osoby, które nie znałyby tego serwera, a weszłyby tutaj, to wolałbym, żeby no mniej więcej coś na ten temat wiedziały. Dobrze. Poza tym ja tu też tutaj jakby się czuję do tego odpowiedzialny. A to co to jest za mapka? No, nie wiadomo, albo ktoś zniszczył, albo specjalnie nie dali. W każdym razie bym się z chęcią udał na Nether. To jest moja ulubiona mapka. Dzisiaj wyjątkowo waiting, ale to są góry. Nie lubię gór. Dzisiaj wyjątkowo będzie to tak, że właśnie tak jak teraz wyglądało, ale w przyszłych odcinkach już tak nie będzie. To będzie inaczej wyglądało, że jak ja już się dostanę na jakąś mapę, to zacznę wtedy nagrywać i wtedy miasto, nie chcę miasta. I wtedy no i wtedy będzie lepiej to wyglądało. Nic dziwnego, że do miasta tam nie chce nikt iść, to jest bardzo duża mapa, jest bardzo piękna, ale generalnie jest bardzo duża i skrzynkę tam znaleźć to jest naprawdę, to jest jedna z moich najgorszych map według mnie. Najlepsza dla mnie to jest Nether. Tutaj wiem najwięcej skrzynek gdzie są i w ogóle tu mi zawsze najlepiej idzie, na niej zazwyczaj wygrywam. Jeżeli dostanę miecz i jakoś chociaż podstawową zbroję, to bez problemu wygram na tej mapie. <clears throat> Tylko właśnie czekam, aż te dwie osoby się zatłuką.
Tu już startuję. Miasto jeszcze jako tako. Hawaje są też tutaj. Tylko że Hawaje to jest zmienili mapę, znaczy nazwę mapy, bo wydaje mi się, że to chodzi o tą mapę, gdzie jest ta wyspa i naokoło niej waiting, zamek. Nie, nie, zamek też jest taki sobie. Znam go, ale generalnie też nie przepadam za nim. Mówię, z niecierpliwością tutaj czekam na Nether. A reszta nie wiem na co czeka. Być może na tą nieoznakowaną, nieopisaną mapę. Budowa też tutaj zaczęła, widzę. Skończyło się. Zostanę sobie z tej strony, żeby innym nie zasłaniać. No, znowu mi jakieś eliksiry dali, kurde. Tutaj na samym dole czeka, ale nie wiem, co to jest, więc nie chciałbym na to wchodzić. Ja tu wolałbym raczej sprawdzoną mapę. O, come on! Ileż można? Zamek czeka, budowa. Kurde, bo zaraz wejdę na to na samym dole i tyle z tego będzie. Aczkolwiek tam widzę, że mało osób wchodzi na to. Widocznie to jest jakiś coś nie teges. Ja to później sobie sprawdzę. O, Hawaje. Wiecie co, może zaraz na Hawaje wejdę. Tylko że ja ich w ogóle nie znam. I tego się obawiam. Dobra, na spontanie polecimy. Tak, to jest to, co... Dobra, czyli po prostu zmienili nazwę mapy. A, tam... Teraz tak, biec na środek, czy szukać ich gdzieś indziej skrzynek, których nie, z pewnością tutaj nie brakuje. Dobra, ale przygotować się, startujemy. 4, 3, 2, 1, sprint. A i tu cofnęło mnie. Come on, come on. Skrzynka jest przede mną. No dude. Ale lipa. Co tutaj nikt w ogóle nie wziął nic z tej skrzynki. Ale nie ogary. Yeah, mam dużo rzeczy. Mam przede wszystkim zbroję. O ty frajerze zasrany. Już mnie będzie siekał tutaj. Co, chcesz walczyć? No dawaj, chodź. Chodź, chodź. No. Fuck! No, damn it. Pokonał mnie. Nie wiem jakim cudem. <clears throat> Dobra, zobaczmy, co to jest ten shit tutaj. A tu dalej, patrzcie. Nie ma w ogóle. Dalej się biją. Dalej nie można wejść. Co to jest, że tu nikt nie chce wchodzić? Oh my god.
What is this? Co tam jest? Tam jest dziura. What the hell? Stąd wyjść? Nie, można wyjść. Dobra, ale to mogłoby to wystartować, nie? <clears throat> No ten materiał nie będzie najlepszy. Ale tylko dlatego, że mówię, chciałem na początku wam pokazać, jak to tutaj mniej więcej wygląda. Że się czeka na te właśnie mapy, jest wszystko na bieżąco pokazywane. Żaden sojusz, tu nie można sojuszy, co wy już gadacie, kurde. Aha, że ktoś ma sojusz. Równa się ban, oczywiście. Jak najbardziej. Sojuszu tutaj mieć raczej, nie, znaczy nie można ogólnie, bo jest to w zasadach napisane. Jeszcze chyba 9 osób brakuje. Zastanawiam się, czemu to w ogóle wcześniej nie wystartuje, kurde. Czasami wystartują wcześniej, a teraz, kurde, trzeba czekać, no. Kurde. W sumie mogłem zrezygnować i sprawdzić jakieś inne. Come on. Weźcie to, kurde. O, jest, wreszcie. Starting za 20 sekund. Masakra. Teraz pytanie, czy biec na środek, czy mam gdzieś uciekać? Kurde, tu... Ja pierdzielę, tam nic nie ma praktycznie za oknami. Dobra, biegnę na środek, zobaczymy, co tam jest. W ogóle nie ogarniam tej mapy, pierwszy raz ją widzę. Jeden, biegniemy. Oh my god. Szybko. A, wszystko już. Kto tu nie wziął miecza? Jakiś debil. Gdzie jest mój miecz? Ja się pytam, gdzie jest mój miecz? No bez kitu. Wszyscy gdzieś poszli. Ja w ogóle nie wiem, gdzie iść. Może pójdę tam. Tam chyba nikt nie poszedł. O ile się tam da pójść. Haha. Nikt tu nie poszedł, no. No teraz wiecie, mogą tu być wszędzie... O, fuck. Mogą tu być wszędzie skrzynki. On se pójdzie. Poszedł sobie. Spadł gdzieś z góry. O, fucking bitchen! Idzie gościu z mieczem, kurde. Lipton na maksa. Wyjście na zewnątrz. Ła, biegnie. Biegnie, zaraz mnie zaciupie. Jest przestrzeń. Skrzynka, ale na 100% już opróżniona. I za ten czas mnie pewnie ten gościu dorwie. Okej. On jest daleko. Co tu jest za dźwignia?
Tańczymy, lawada, lawada, lawada. O, oczywiście. Dud. Dud. Dud, jeszcze do lawy wpadłem, masakra. Dobra, widzimy się za chwilkę, jak już wreszcie wejdę na jakąś porządną mapę. Fuck, damn it! Kto mnie zepchnął? Widzimy się za chwilę. Okej, jestem już z wami. Tym razem na mapie Zamek, o nazwie Zamek. Zaraz startujemy, ja biegnę w ogóle w inną stronę, bo tutaj nie mam szans na cokolwiek. Nie jest to mapa, którą chciałem wybrać, na którą czekałem, czyli Nether, ale tą mapę też dobrze w miarę znam, aczkolwiek jeżeli chodzi o skrzynki, to już będzie tutaj gorzej, bo jest ich tutaj o wiele mniej. Zwłaszcza tych, które znam, w których miejscach są. Pierwsza, która jest, to jest tutaj. Oh my god. Już kurde mi nikt nie fiknie. Już podstawy tutaj mam. Biegnę do kolejnej skrzynki. Tu chyba w domku jej nie było, nie? A mniejsza z tym. Nie pamiętam. Jeszcze jedna skrzynka jest tutaj, tak ukryta fajnie. Tutaj, tutaj. Oh yeah. Nikt do mnie nie idzie. Przebieram się. No chodź, chodź. O, no. Co się dzieje? Czemu uciekasz? No to jest właśnie to. Tu cwaniakują mnie. Come on. Nie chcę. Nie ma sojuszu. Nie ma sojuszu, człowieku. Nie będę z tobą w sojuszu, bo kurde mnie zbanują i dopiero będzie. A ja tutaj planuję nagrywać coś z tego. O, jakiś ziomek. Bez niczego. Wyciągasz coś stąd, czy nie? Miałeś tylko spodnie. Nic nie ma. Mam perły Endermana, bardzo mi się przydadzą. Mam spodnie w ogóle, nie wiem czemu ich nie zakładam. Okej, chociaż jedną rundę może wygram. Jedną mapę. Jeszcze skrzynka jest tutaj, ale na pewno ktoś już coś on był opróżnić. O, tam są jacyś goście, gonią się. Mieczyk schowam, może by nie było. Czasami to jest jednak dobra taktyka. No, oczywiście, że opróżniona. Co, idziecie do mnie? Nie? No szkoda. Ale ja za to mogę pójść do ciebie, bo masz spodnie dla mnie. No, masz drewniany mieczyk, jaka szkoda. Chodź tu, gdzie ty jesteś? Gdzie on po las? Hell, zgubiłem go. O to...
Giń! Nie, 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 nawet... No chyba nie! Chyba nie. Dobrze, widzimy się za chwilę. Po raz kolejne podejście zrobimy sobie. Okej, jestem z powrotem z wami. <clears throat> Wreszcie trafiłem na moją ulubioną mapę. I myślę, że to już będzie ostatnia mapa, z której dzisiaj sobie rozegramy Igrzyska Śmierci. Dobra, ale startujemy. Nie wiem, gdzie jest reszta, nie widzę ich. Ja się od razu odwrócę. Jeden biegnę w moją stronę. Mam nadzieję, że nikt za mną nie biegnie. Zresztą nawet jeżeli to i tak byłem najbliżej tej strony. A fuck, biegną tu. Tylko że ja... Fuck, sprint mi zadziałał. Tu jest groźny moment, ale jak się już go przejdzie, to będzie git. Nie, teraz, fuck, sprint znowu się włączył. Zobaczmy, czy nikt nie idzie za mną. Nikt. Czyli już praktycznie jestem bezpieczny i trzy skrzynki pod rząd będą moje. Chwilka. Pierwsza mało satysfakcjonująca, bo ponieważ broń jest tutaj priorytetem. No, została mi jeszcze jedna. Jakiś ziomek tu już, o, wędrował. Nie wiem, gdzie on jest teraz, nie widzę go. O, ty w życiu. Kurde, czemu mi się nie ładuje mapa? Nie widzę nic przez to. O, fuck. The hell. Dobra, jest już skrzynka. Kurde, gościu ją opróżnił. Tak mi się właśnie wydawało, że ją opróżnił. O, czyli koszmarny początek. Tu ktoś jest? Nie. Okej, czyli zapierdzielam w inne miejsce. Ale wątpię, żeby już jeszcze coś tam było. Raczej wszystko już opróżnili, kurde. No to tutaj lipa trochę. Tu jest jedna skrzynka, wiem o tym. Oh yeah, oh yeah. Dobrze. Na razie mieczyk schowajmy. Kurde, mam lagi. Mam niestety lagi. Tutaj też są skrzynki. Zabierzmy wszystko, żeby nikt tego nie dostał. Dobra, i mam drewniany także miecz, więc mogę na razie dawać głupka. Że lepszego nie mam. No, taka taktyka też jest na pewno dobra.
O, tutaj też nikogo nie było. Sprawdźmy jeszcze tutaj. Tutaj na tej mapie bardzo dużo skrzynek znam. Nikogo nie ma w pobliżu, nie? Oh yeah, buciki lepsze. I teraz tutaj jeszcze na górze są dwie skrzynki. Ale tutaj już podejrzewam, że ktoś już był raczej. O, widzicie, nie wczytuje mi się mapa. Albo nawet jak się wczytuje, to i tak wolno. No, już ktoś był. Puste skrzynki. Dobrze, ja tylko jeszcze zerknę. Nic mi się nie ściąga, nic mam nie włączonego takiego, a mimo wszystko mam lagi. Mogę się stąd oczywiście wydostać i pójść gdzieś indziej jeszcze. Ale czy ja chcę? Nie, no dobra, nie będziemy siedzieć w miejscu. Gdzie są jacyś ludzie? Ludzie. Pójdę jeszcze zobaczyć kilka skrzynek. Obejrzeć. Aha. Jakiś ziomeczek. No i co? Gdzie on jest? Zniknął nagle. Aha, spalił się. Chyba. Bo go nagle nie ma. <laughs> Nie, to dobry ziomek. Okej. Może nie wiedział, że tu jest lawa. No, przecież widać z daleka. Tu jest skrzynka jeszcze jedna. Nie ma nic. Kilka skrzynek jest jeszcze tam. O, fuck. Gościu z ironowym. Ale stoi... A nie, nie stoi w miejscu. Fuck and bitchen. Będzie ostra walka. I co, cwaniaczku? O, ty kurde. Skacz, skacz, fomeber. Dobrze. Zabiłem go. Jest. Zbroja lepsza. <clears throat> Nic więcej nie ma lepszego. Dobra. Wymienię sobie hełm. Dobra, dobra, lecimy dalej. Oh yeah. Pierwszego koksa mamy z głowy tak naprawdę. <clears throat> Był wielkim zagrożeniem dla nas. Ilu nas zostało? Zabiłem go i zostało nas trzech. Dobra, to nie bawię się w skrzynki. Będę zmierzał w stronę raczej spawnu. Bo skoro zostało nas tylko trzech, to lepiej... O, nagle noc. I ciemno. Lepiej właśnie iść na spawn. Okej, już wiem, gdzie jest jeden gościu. Piorun pierdzielnął tutaj niedaleko mnie. A weźmy sobie drewniany dla pozorów. Zobaczmy, gdzie on jest.
No i co? Gdzie on jest? Swajczył się, czy co? Dobra, jeden jest na spawnie, bo tam piorun pierdzielnął. Ale gdzie jest jeszcze jeden? No jest, dobra. Chodź, ziomek, chodź. O kurde, też ma ironowy. Fucking bitchen. Dobra, on mnie nie widzi. On nie wie w ogóle, że ja za nim biegnę. Chyba. A giń! Szybko, szybko, bo teraz mam okazję. Gdzie on jest? W ogóle, ale lagi. Kurde. Fuck. No i no, w sumie tym akcentem można zakończyć. Miałem za duże lagi. Widzieliście, co się działo. W ogóle nie widziałem gościa. Także lipa. Cóż, będziemy się żegnać. Widzimy się w przyszłym odcinku. Z Igrzysk Śmierci też będą odcinki wrzucane nieregularnie, więc nie spodziewajcie się zbyt często. Przynajmniej nie spodziewajcie się, że będą cotygodniowo. Z mojej strony to tyle na ten odcinek. Trzymajcie się, cześć.